Dzień dobry. Słuchajcie, kochani. Tak się zastanawiałem dłuższy czas nad tym, czy jestem w stanie z kimś zamieszkać, czy jestem w stanie z kimś spędzać czas. Bywało różnie, no. Często, gęsto różne osoby mnie denerwowały najnormalniej w świecie swoją obecnością na dłuższą metę po prostu. Ale spotkałem dziewczynę, która znalazła się w jakichś tam życiowych tarapatach swoich. Chciałaby coś zmienić. I teraz nie miała jak. U mnie podobna sytuacja. Moje tarapaty są tarapaty na moje własne życzenie. Tak. Ale o jednym nie zapominam, że mam ją. I moje tarapaty to moje tarapaty, ale moja odpowiedzialność za tego zwierzaka jest tak ogromna, że przestałem uczestniczyć w sytuacjach, spotykać się z osobami, przebywać w miejscach, gdzie te tarapaty dalej mogą się zaogniać, zazębiać, mieć swoje mechanizmy w taki, a nie w inny sposób, być po prostu uruchamiane poprzez sytuację ludzi, czas i miejsca właśnie. Tak? Puścicie muzyczkę kocią? Ja nawet pościągałem kawałki dla kotków. Tak mi odjebało na stare lata. Nie wiem, no nie, strzelam ślepakami, nie mogę mieć dzieci. To pewnie ten mój sportowy tryb życia i zdrowe odżywianie. A poza tym farmakologia, którą stosowałem wiele lat. W dawkach uderzeniowych oczywiście. No. Co tam, Maszka? Imion miała mnóstwo. Uczyć się nie uczyłem niczego. Reaguje po prostu na mój głos. Jest mądra, ona sobie wybiera ludzi. Ona akceptuje ich albo nie, mniej lub bardziej. Jednych i drugich. Ale nie było tak, żeby kogoś Nie lubiła, bo też okazywała to w jakiś szczególny sposób, nie? Zawsze pokazuje to w taki sposób, że po prostu wyraża swoje niezadowolenie, jak ktoś bierze ją na ręce, próbuje pogłaskać, odchodzi. Tak właśnie. Pokazuje mi w taki sposób, że to nie są fajne osoby. A Milenkę polubiła. Sypia z nią. Przychodzi do niej. Czasem jak Milenka chce ją wziąć na ręce, to ona jasno i wyraźnie wyraża swoją jakąś tam niechęć i to widać. I ja wtedy mówię, jakiego chuja ją kurwa podnosisz? Ona ma 4 łapy. <laughs> Tak, tak ty, Johnny. Masz 4 łapy? Quattro. My wstaliśmy po weekendzie, tak? Co dzisiaj jest w ogóle? Jaki dzisiaj jest dzień? Jutro do pracy zapierdalam. Właśnie. Za darmo. Bo pewna pani, jej urażona duma, że nie mogła ukraść mojego kota, nie pozwoliła jej na to, żeby odejść po tym, jak usłyszała perty. Normalnie kot, mówię, kurwo złodziejko w dupę pierdolona, mówię, chciałaś kurwa kota ukraść? Mówię, kurwo złodziejaszku, mówię, szoruj stąd, tfu, naplułem tam na nią i rok i 6 miesięcy mi wyjebali. Wiem, że nie powinno się tak robić, ale przy okazji tego, że Rursko chciało wziąć mi kota i sam sposób podnoszenia nie spodobał mi się, bo docisnęła kotka, czyli Marusię docisnęła ją do ziemi, dociskając drugą ręką podniosła, jedną ręką dociskając, drugą ręką podniosła i odchodziła w kierunku, w którym na pewno nie stał żaden z właścicieli zwierzęcia, bo byliśmy przy taki pasaż restauracji różnych i w jednym z bloków na Śródmieściu i w takim prestiżowym osiedlu pani tam była u lekarza. Właśnie wracała od lekarza i mówiła, wezmę sobie kotka po drodze, przy okazji tego, że wracam do domu. Wypadałoby się zapytać, czy może to nie jest czyjeś zwierzę, jak sobie tak leżał kotek, wygrzewając się na słoneczku. Różni ludzie stali naokoło, nikogo się pani nie zapytała.
I za kurwisko mi wypierdolili 1,5 roku za tą szmatę weterynarz, pani weterynarz oczywiście. Wyjebali mi za tą kurwę lochę. I jeszcze zadośćuczynienie sobie zażyczyła. Powiedziała, że ją z takim impetem uderzyłem, że jej okulary spadły. Nie było otarcia naskórka, nawet ty kurwo, kłamco pierdolony. Nienawidzę takich osób, dlatego nienawidzę kłamstwa i nienawidzę takich kurwów zakłamanych, pierdolonych, bydlaku. Wyjebali mi za ciebie lewiznę, kurwo, ja to odrobię, te odróbki. Ty pchli, kurwa, doktorze, ty. No. Ja tam podrabiam to wszystko, kurwa, ale... Ten kotek i tak by nie zaakceptował twojego domu. Ty tłusta świnio. Lecz się, kurwo, bez kitu. To jest tacy ludzie powinni być utylizowani, kurwa.